Jo, w kolejnym odcinku z Garry's Moda. Czy to jest pierwszy odcinek z nowej serii? Jestem dzisiaj z Notepadem. W tej serii będziemy mieli randomowe przygody.
Let's go.
I dzisiaj nas gonią obungi, bo tak.
No. Obungi.
Bo jakaś infekcja obung jest na całym świecie. Dobra.
<clears throat>
Tutaj nie widać żadnych obung.
Możemy pójść tam do sklepu. Tam.
Do sklepu?
No. Do żabki.
Do żabki. Ej, bo ja mam 10 HP. Czekaj, w respie medyka. Medyk!
Medyk charge.
Medyk, ulecz mnie.
Here, patch yourself up.
Tak, kolejny medyk.
Take this med kit. Take this med kit.
Pewnie jest jakiś lepszy sposób, ale tak.
Take this med kit.
Nie jest lepszy.
O nie!
And I just want to tell you I know how to beatbox with a little bit of
O! O nie.
O.
yeah.
To idę do sklepu. O nie.
Apokalipsa obung jest.
Hello, this is your former President Barack Obama, and I just want to tell you,
Dobra, musimy zabrać obungę z żabki.
yeah.
O! O nie, i wraca do żabki. Aha, bo ty tam idziesz.
To ja go zabiorę do medyków.
Do medyków. Ja idę do żabki. Jestem w żabce. O nie, to na drzwi. O, dobra. Wyszłem tylnymi drzwiami. Gdzie? O, chodź. Do żabki. Szybko, z tyłu jest przejście ukryte. Szybko zamykaj, zamykaj. Jesteśmy w żabce. A te drzwi też zamknij. Ura, co to jest? Jakieś gówno, tylko...
Mleko, mleko. Woda, popatrz.
Czyste. Woda? Dobra, muszę kogoś zabić.
Kurde jest.
Jeszcze na zrespię. Dobra, on będzie blokował drogę. Będzie.
Nie wiesz, będziemy go używać jako obronę. Jako shield.
Mhm. Dobra, jak jako tarczę, no to jeszcze...
Kleinera.
I employee friendly, czemu nie?
A. Go wiesz, wystawimy przed sklep.
Tak, przed sklep ustaw. Czemu te drzwi nie działają?
To, albo na w tą stronę się.
O, działają drzwi, działają.
O, ja nie mogę się ruszyć. Nie. Dobra. <clears throat> Sacrifices must be made.
Dobra.
No.
On jest za gruby. Kurde. Ja go przesunę, czekaj.
No. No już. Wow.
Dobra, nie wejdzie, nie wejdzie.
Niech będzie tak.
O, mogę gadać? Mogę gadać? Mogę gadać?
A, bo może ten proximity chatem.
No.
Ale to na razie nie musimy tego robić.
No.
Bo ten cash register blokuje mi drogę. Dobra. Czas respić jakie, nie wiem, Cookie Monster niech będzie. Cookie Monster.
Ciastek, ciastek. Dobra, chyba już nie ma tego obunki.
Dobra, teraz jakiś balon.
Beefcake.
Co chodzi z tymi balonami? Ja dalej nie wiem.
Dobra, chodź, chyba już nie ma tego obunki.
O.
O.
Dobra, dobra, jak będzie nas obunga gonił, to tutaj uciekamy.
No, to gdzie idziemy? Tam?
Dobra, gdzie ostatnio ten widziałeś obungę, w którą stronę?
Tam widziałem.
A, okej.
Możemy tutaj pójść.
To jakiś domek jest. Ale pusto.
<clears throat> Trzeba coś No i teraz o wiele lepiej.
On tutaj mieszka. A wiesz, kto jeszcze mieszka?
No to fajnie. To jest pytanie, gdzie my...
Dobra, gdzie jesteś?
Jestem w mieście.
Ja też jestem, na końcu miasta jestem gdzieś. Krańcu. Dobra.
O, dwa obungi widzę.
Gdzie ty jesteś?
Trzy.
A ja latam, żeby cię znaleźć. Widzę jedną obungę.
Jestem przy plaży.
Plaża jest? A, tu.
No. <laughs> Widać cię.
Gdzie ty jesteś? Ej! Strzelaj we mnie! Bo medyków będę musiał respić, no. Gdzie ty widzisz niby obungi?
Tam były trzy.
Dobra, czas respić. O! Tego nam brakowało.
O.
Czekaj, medyków zrespię.
Here, have a med kit.
Dobra.
Ja zrespię na łódki.
Łódź zresp, tak.
Ha, tylko gdzie jest?
Co się stało? Aha, dalej tutaj siedzi.
Vehicles.
Okej.
Bo to chyba na nas jedzie. A. No nie.
Here, patch yourself up.
O. O!
Zabiło cię?
Aha, dobra. Akurat mnie blisko teraz piło akurat. Tylko fleja usiłem, żeby być trochę bliżej. Co tej razie? Aha, HP.
Ja czekam na ciebie. Bo ten, on jest pod wodą.
Dobra, płyniemy. Dobrze. Teraz pewnie jest. Dobra. Problem z tego.
Dobra.
Musimy jakoś na górę wejść. No dobra, playa użyję. Nie chcę mi się normalnie wchodzić.
Tutaj jest, tu jest wejście.
Aha. Joj, pierwszy.
Ej, ten kleiner pod wodą jest.
O! Uciekaj! Do zamku, tam jest zamek. Idziemy do zamku.
Do zamku debila 69.
Mhm, tak, dokładnie.
A nie, to do zamku zakonu.
Dobra, najpierw zobaczmy, co jest tutaj. Gdzie jest tutaj w ogóle wejście?
5 HP mam.
Zamknięte. 8 naokoło.
Jest.
Dobra, to jest jakieś przejście. Gdzie ty jesteś?
Jeśli masz mało HP, to weź to.
Co? Gdzie ty jesteś?
Tutaj. Przed domem.
O, jak ty to respisz? Gdzie to jest?
W Entities, Half-Life 2 i Health Kit i Health Vial jest. Jest też HUV suit.
Aha, to... Dobra, chodź, idziemy dalej. Jak? Ja nie wiem. Do zamku i później nie wiem. Będziemy uciekać dalej. Ej. O, pisał gonić. No morobunga. Co? Okej. Czemu kolega zrespiłeś? A i teraz trzeba na górę wejść.
A jak na... A, tam.
Powiem, że jakoś się dało wejść. Jakiś skill trzeba było użyć.
Chwila, chwila, chwila.
Gdzie stąd?
To jest... Wiem jak.
Jak? A ja używam flya. Ej, bo on tutaj dojechał jakimś cudem. Jak on tutaj dojechał? Czy to ty jesteś?
To ja.
Aha. A, czekaj, to dało mi taki śmieszny pomysł.
U.
Gdzie ty jesteś? Dalej w tym aucie?
W zamku.
A. Ja też już idę do zamku. Dobra, nie chce mi się iść naokoło. Gdzie ty jesteś? Znaczy wiem, że w zamku gdzieś, a tutaj.
Tutaj. Popatrz. To jest...
Jakieś średniowiecze.
To jest Germoren.
Co?
Wiedźmin.
O! Aha, aha. Bo ja się dosłownie zaraz piłem obok Coilheada, jestem tutaj. A jestem przy zamku. Znowu.
U. Gdzie jesteś?
A ty gdzie?
Przy plaży.
Dobra, to ja idę tam. Dobra, wszystkie obungi, jak teraz lecę, to za budynkami się ukrywają. Dobra, gdzie?
No przy plaży, tam na porcie.
No jestem.
No ja też jestem.
Aha, ja byłem bliżej. Dobra, teraz będzie impreza obung, zobacz to. O kurde, akurat tam miałem zrespić. O, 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 o! Zrespiłem chyba 10.
Mhm.
Aż trochę zlagowało, tak troszkę. Tylko tak troszkę. Dobra, już nie powinno tak lagować.
Mm.
A gdzie ty jesteś?
Przy takim...
Czym?
Jak to mogę opisać? Jestem przy takim dużym... O,
Czym dużym? No, strzeliłeś we mnie.
wiem.
Gdzie ty jesteś, kurde? Gdzie ty się ukryłeś? Kurde, gdzie ty się ukrywasz? Ej, to nie jest hide and seek. No i idę do żabki, idę.
Dobra. Czas tu zrespić jego.
Gdzie jesteś?
No, jestem w żabce. Okej, zrespię.
Gdzie jest żab?
O nie. Ty chyba nie chcesz wiedzieć, co się u mnie tutaj dzieje.
Haha! See ya, suckers! I will confess this is probably not the safest.
O, jesteś tu. O! No nie, Cookie Monstera wybuchnąłeś. Jakim cudem miałem Play Friendly zabiłem? A. A. Zapomniałem o nim.
I will confess this is probably not the safest.
Nie! To jest ostatnia osoba, która została. Oprócz go. O. Dobra, masz Employee Hostage za to. Ja chyba gdzieś cię atakuję.
No chyba.
Kurde! Dobra, nie ma go.
Ale ja to słyszę z kilometra.
Haha! See ya, suckers!
Gdzie ty jesteś?
Zginąłem i się zrespiłem przy takim domku.
Ha. Czekaj, bo oni tutaj zbugowani.
O, widzę cię.
By ich przenieść. O. Dobra, robimy rejs. Trzymaj go i będziemy od niego uciekać. Gdzie? O, trzymaj go. Chwila, gdzie były samochody? Entities?
Vehicles.
A, zauważyłem. Dobra, dwa jeepy. No nie, co ten dogi tutaj robi? Dogi nie?
Co ty?
Nie, dogi!
Dogi nie.
Aha, auto mnie uderzyło. Dobra, gdzie jesteś?
O, w ogóle...
Czy ty w ogóle zginąłeś?
Tak.
Aha. Ja jestem jakby... Nie wiem, jak to wytłumaczyć. Niedaleko zamku jestem.
O. Jestem przy plaży. To ja przylecę, ja przylecę.
Dobra, to ja tam idę. Ale tam nie wiem, gdzie ja jestem, ja przylecę.
Przecież, że jesteś przy zamku.
No. No dobra, no. To chodź.
<laughs> Widzę obungę.
O, to jest jedna obunga, o nie.
Hello, this is
Jestem gdzieś, gdzie nie ma Dobra, tutaj nie ma za bardzo. Będziemy robić rejs.
Dobra.
No i aha, tutaj jest akurat. Wszędzie są obungi na tej mapie.
Chwila, czy tutaj jest? Ja nie wiedziałem, że to tutaj jest. Czy oni zupdate'owali mapę?
A gdzie, co, gdzie jest?
To gdzie ty jesteś?
Jestem w mieście.
W mieście. To idź na port.
Okej.
O, widzę ciebie.
Aha, tutaj ten dalej jest.
Cześć.
Kurde.
Do this any longer? I think this might crash.
Będziemy robić rejs. Trzymaj go tym physics scanem.
Albo zrobię tak lepiej. Iha!
Bo zaraz będzie nam potrzebny. Dobra, wejdź tutaj. Będziemy rejsować. Dobra, gdzie ty go dałeś? Dobra, zrespię nowego. Dobra.
Hello, this is your former president.
O, obunga!
Uciekamy, uciekamy.
And I just want to tell you I know how to beatbox.
Obunga!
Uciekamy! Uciekamy po mieście.
Hello, this is your former President Barack.
O! O nie! O, a jesteś? O nie. Bloka zablokowana jest.
Hello, this is your former President Barack Obama.
O nie. O!
Tell you I know how to beatbox.
Oj, dosłownie mnie w mieście gdzieś obok tepnęło.
Dobra, ja chyba wygrywam rejs.
<laughs> Tu się szybko cię zrespić.
Chyba wygrałem, czekaj.
Nie wygrałeś. Trzeba do mety dojść. A wiesz, gdzie jest meta? W zamku. Musimy dojść do zamku.
Ej, kółko mi zniszczyłeś.
No to nowy. O nie! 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 To trochę zabolało.
Wracasz tam, gdzie powinieneś być.
O nie! Obunga tutaj jest, dobra, skipuję.
O, otworzę nam. A może tutaj pójdźmy do tego domku. A ja go...
Ja jadę dalej. Mamy dalej rejs do zamku. Czemu ja widziałem, że skakał jakiś ten. Nie. No. Uciekam.
No kurde no.
Co to jest? Aha.
Co?
Nieważne. Dobra.
Ej, czekaj, tutaj coś jest?
Dobra i... A jada.
Tutaj coś... Ej, ja nie wiedziałem, że tutaj coś jest.
Ten sobie wiedział. Ja do zamku muszę dojechać.
No to jest oszukiwanie, no.
Ty oszukujesz.
Jak?
No przestań oszukiwać, po prostu daj sobie tutaj też jeepa i będzie git, a nie, że ty mi zabierasz.
Ale co ty zacząłeś oszukiwać?
Dobra, wzresp jeepa i tyle.
O, zobaczyłem się <laughs> nie na drogę i patrzyłem się nie na drogę. Jedź! No jedź!
No nie mogę, jak ty we mnie...
Jedź! W zamku trzeba. Zamek chyba w tą stronę jest. No nie, co to jest? No i wyprzedziłem.
No gdzie jest zamek? Gdzie jest zamek? Gdzie jest zamek? Gdzie jest zamek? Nie widzę, gdzie jest zamek. Gdzie jest zamek?
Ja już gdzieś doszłem, ale nie wiem gdzie. Co to jest za miejsce.
Ja muszę sprawdzić swoim, gdzie jest zamek, bo ja nie wiem, gdzie on jest.
To jest jakiś ślepy zaułek jest? Ja do ślepego zaułku doszłem.
Ty, bo ja nie wiem, gdzie jest zamek. Zamka tu nie ma blisko.
Ja już jestem gdzie patrzyłem wcześniej. Albo gdzieś źle idziemy.
Jakby tak zniknął. On jest na drugiej... Na drugiej części mapy jest. Ja nie wiem.
A jadę, do tyłu jadę? O! Wróciłem do rejsu. Tylko muszę przez to przejść.
Ja się tutaj zrespię.
Ej, bo moje auto utknęło. Dobra, wychodzę, wezmę tylko Gravity Canem i dalej będę jechał. Dobra, ja chyba już jestem niedaleko może zamku. Jadę dalej, jadę dalej.
Hello, this is your former president Barack Obama.
Jest kolejny ślepy zaułek. Ale widzę, tu jest przejście. Ja dalej jestem w rejs. Dalej jestem. O, o, o! Okej.
Idę do tamtego auta.
Ja chcę, jesteś tam, możesz zobaczyć, gdzie ja jestem.
I dress to impress.
Może już jestem niedaleko.
Gdzie ja miałem auto?
Chyba z ścieżką jadę.
Ja.
Na odwrót.
No bo tutaj zrespię po prostu. Ja nie wiem, gdzie. Tutaj blisko miałem.
Ja nie mogę mojego auta przewrócić.
Ale...
Nie wiem. Dobra. Jadę dalej. Jak daleko jest ten zamek? Zamek jest dalej niż myślałem.
On jest jak jest port, to on jest naprzeciwko portu.
No. Czyli jestem...
I tutaj to było? I chyba zrobili update do tej mapy, na serio.
Ja już jestem niedaleko. O nie, obunga! Jestem tak blisko, zostaw mnie! Jeszcze trochę drogi zostało.
Jestem w zamku, jestem przy zamku, jestem przy zamku.
Ja też jestem przy zamku dosłownie. Ja już widzę zamek. Nie! Widzę cię! Ale trzeba samochodem dojść. Ha!
O! Udało mi się! A!
<laughs> Nie doszłeś do środka, nie byłeś w środku.
Ale byłem w zamku, byłem. Byłem.
Nie byłeś.
Byłem.
Byłeś przed.
Byłem.
Byłeś przed.
Byłem. Wszedłem przez bramę.
Widziałem.
Przez bramę wszedłem.
To czemu twoje ciało było przed?
No bo mnie znokpackował. Knockback mi zrobił.
Ale on był za tobą, nie przed tobą.
No, był przede mną.
No.
Mnie zrobił knockback.
Dobra, zobaczmy, że wygrałeś po prostu.
Ej. A ci tutaj zginąłem. Tutaj byłem i mnie zabił.
A ja tutaj zginąłem.
Ale to było śmieszne, że akurat ja nie wiem, jaką ty ścieżkę wziąłeś, kurde, spadłeś z nieba.
Tędy. Tutaj.
Którędy pokaż.
Tutaj.
Ja też tędy. W sumie za tobą chyba jadłem. Znaczy nie, jaki jadłem, kurde.
Jadłeś.
Jadłem, kurde.
Chwila, chodź za mną, gdzie ty jesteś. A tutaj, chodź, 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 chodź. Popatrz.
Gdzie ty jesteś?
Widzisz mnie? Tutaj chyba tego nie było.
Czego? Ja cię nie widzę.
Tego, tutaj. Popatrz, ja ciebie widzę.
Go?
Strzelę ci. Ten tutaj, popatrz.
Drugą stronę? Tutaj?
O mój Boże, jak do ściany.
Ja nie wiem, gdzie ty A tam?
No tutaj, popatrz, tego chyba tutaj nie było.
A tu. To chyba może nie było. Właśnie tędy jechałem, już jak ja jechałem, mogę ci pokazać. Chyba tędy, tamtędy,
Mm.
tędy. A, no i tędy już tutaj byłam.
Ja jeszcze tędy jechałam.
Ja tam jedną złą ścieżkę wybrałem i wolniej.
A chodź. Chodź, czekaj. Chodź, widzisz mnie?
No.
Chodź za mną, bo jak ty tutaj tam patrzałeś, to tutaj chyba tego tutaj nie było. Chwila. I teraz pod ziemię. I tutaj chyba tego nie było.
No tego na pewno nie było chyba.
To chodźmy tutaj przed tym.
A był ślepy zaułek wcześniej. Znaczy dalej ślepy zaułek, ale taki dłuższy.
Jest taki już, wiesz, profesjonalny. O. O, popatrz, to jest stanowisko zwariowanego Wojtka.
Mhm, tak. Dobra, to ja już chyba zakończę odcinek. Dzięki za, że oglądaliście i pa, do następnego odcinka. Pa.
O!